Różni ludzie, różne potrzeby, różne pasje.
Hej mamo, hej Kuba.
Jeden cel. Uczelnia Państwowa w Zamościu. Różni ludzie, jedna droga do sukcesu.
Zanieczyszczenie środowiska naturalnego to jeden z najpoważniejszych problemów dla naszej planety w dwudziestym pierwszym wieku. Rocznie do mórz i oceanów trafia około trzynastu milionów ton plastików. Z tego powodu około miliona zwierząt niepotrzebnie ginie. Pomyślmy, co każdy z nas może zrobić dla środowiska.
Nie używaj plastikowych naczyń, sztućców i słomek.
Podczas zakupów korzystaj z torby materiałowej.
Kupuj odzież z naturalnych tkanin. Inwestuj w jakość, nie w ilość.
Pij wodę z kranu, jest zdrowa i smaczna.
Kupuj napoje w szklanych butelkach.
Unikaj kosmetyków ze sztucznymi składnikami.
Wybieraj dobrej jakości zabawki. Posłużą nie tylko Twoim dzieciom.
Polska wytwarza rocznie około miliona ton plastików, czyli każdy z nas produkuje ich ponad dwadzieścia siedem kilogramów. Zróbmy wszystko, aby ich było mniej.
Anita Mańska, witam i zapraszam na informacje biłgorajskie. W Biłgoraju jest już otwarty punkt szczepień powszechnych.
Jest to punkt dodatkowy, który oprócz szpitala czy tego punktu w Tarnogrodzie tutaj e, można przyjść.
W naszym mieście kontynuowane są dwa programy polityki prozdrowotnej.
Mimo wszystko są zalecenia wszelkich organizacji i światowych, i ogólnopolskich dotyczących szczepień przeciwko grypie.
Mija dwieście lat od ustawienia figury Jana Nepomucena. Przypominamy historię jednego z symboli naszego miasta.
Przy tej figurze były pożegnania, po-, powitania sitarzy, którzy wędrowali.
Już dziś zapraszamy na Noc Muzeów.
Przygotowaliśmy w związku z tym ciekawą ofertę.
Zespół Szkół Drzewnych i Ochrony Środowiska wykorzystał czas pandemii na remonty budynku szkoły.
Czas pandemii został wykorzystany.
Jest już nowy numer Tanwi.
Wydajemy ją dla Państwa już od trzydziestu dwóch lat.
Zapraszamy do kina Biłgorajskiego Centrum Kultury.
Bilety można rezerwować na naszej stronie internetowej bilet b c k l b l kropka p l.
W pierwszym tygodniu funkcjonowania punktu szczepień powszechnych w Biłgoraju nie było wielkiego zainteresowania akcją, ale organizatorzy spodziewają się dużo większego obłożenia w kolejnych dniach. Kto, jak i kiedy może się zgłosić na szczepienie, o tym już teraz.
W powiecie biłgorajskim działają dwa punkty szczepień powszechnych. Pierwszy otwarto w Tarnogrodzie, a drugi od jedenastego maja działa w budynku Medycznego Studium Zawodowego w Biłgoraju. Punkt szczepień w tak zwanym Medyku powstał w ramach współpracy tej placówki z Urzędem Marszałkowskim i Biłgorajskim Szpitalem, a lokalizację punktu w naszym mieście wskazało starostwo.
Punkt powstał właśnie jedenastego maja, rozpoczął swoją działalność. Działa pomiędzy dziewiątą godziną a piętnastą od poniedziałku do piątku. Jest to wspólna inicjatywa Starostwa Powiatowego, szkoły tutaj medycznej i Arionu. Jest to punkt dodatkowy, który oprócz szpitala czy tego punktu w Tarnogrodzie tutaj można przyjść, na miejscu się zarejestrować. Oprócz tego zarejestrować się można przez internet, za pomocą es em es a czy telefonu.
W jaki sposób można umówić się na szczepienie? Najprościej telefonicznie. Można zadzwonić na całodobową i bezpłatną infolinię dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Można też zarejestrować się elektronicznie przez e-rejestrację na stronie pacjent kropka gov kropka p l albo wysłać es em es na numer sześć sześć cztery dziewięć zero osiem pięć pięć sześć lub osiem osiem zero sześć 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 sześć. es em es wysyłamy o treści Szczepimy się. Następnie należy skontaktować się telefonicznie z punktem szczepień powszechnych w Biłgoraju pod numerem sześć sześć siedem sześć trzy sześć siedem siedem trzy. Po konsultacji na podany numer telefonu otrzymamy es em es z potwierdzeniem umówienia wizyty na szczepienie. Przypominamy, że punkt jest czynny od poniedziałku do piątku od godziny dziewiątej do piętnastej.
Zachęcam Państwa do tego, żeby, żeby szczepić się, ponieważ no, wrócimy do normalności, zwiększymy tą populacyjną odporność, będziemy mogli normalnie żyć jak przed pandemią.
Planowo punkt ma szczepić nawet do trzystu osób dziennie, ale w pierwszym tygodniu funkcjonowania nie było wielkiego obłożenia. Organizatorzy akcji przewidują, że chętnych na szczepienia przybędzie w kolejnym tygodniu. Dostępna będzie szczepionka firmy Moderna.
Czas pandemii wywrócił nasze życie, łagodnie mówiąc, do góry nogami. Jednak wszyscy wiemy, że nie tylko COVID jest chorobą, która zagraża naszemu zdrowiu. Dlatego też już od czterech lat miasto Biłgoraj realizuje dwa programy profilaktyki prozdrowotnej. Pierwszy dotyczy szczepień przeciw grypie dla mieszkańców miasta w wieku sześćdziesiąt lat i więcej. Kolejny obejmuje nie tylko szczepienia, ale też całą akcję profilaktyczną dotyczącą zakażeń wirusem H P V. Pomimo trwającej pandemii oba będą kontynuowane. Już od czterech lat miasto Biłgoraj realizuje dwa programy profilaktyki prozdrowotnej przeznaczone dla mieszkańców. Pierwszy dotyczy szczepień przeciw grypie dla mieszkańców miasta w wieku sześćdziesiąt lat i więcej. Kolejny to nie tylko szczepienia, ale też cała akcja profilaktyczna dotycząca zakażeń wirusem H P V. Pomimo trwającej pandemii oba będą kontynuowane.
Ponieważ ze względu na pandemię koronawirusa, no i była zagwozdka, czy ten program w ogóle realizować, ponieważ przychodnie zdrowia są obciążone, czyli realizatorzy są obciążeni szczepieniami covidowymi. Mimo wszystko są zalecenia wszelkich organizacji i światowych, i ogólnopolskich dotyczących szczepień przeciwko grypie. Nie zapominajmy, że grypa jest. Oprócz kowida grypa jest i tutaj są zalecenia wszystkich specjalistów Ministerstwa Zdrowia w zakresie szczepień przeciwko grypie wszystkich seniorów czy też osób w wieku sześćdziesiąt plus.
To ostatni rok realizacji dwóch programów. Przypomnijmy, każdy wymagał na początku rozpoznania sytuacji zdrowotnej mieszkańców. Każdy został również pozytywnie zaopiniowany przez Agencję Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji w Warszawie. To bardzo istotne, by oba nadal były kontynuowane.
Jeżeli chodzi o osoby, które się zaszczepiło przeciwko COVID, no są rekomendacje ze strony wszelkich możliwych organizacji czy też środowiska medycznego, żeby był taki odstęp dwutygodniowy między jednym szczepieniem a drugim. Czyli jeżeli ktoś się zaszczepił przeciwko koronawirusowi, to nie może się zaszczepić wcześniej niż, prze-, niż dwa tygodnie po tym szczepieniu przeciwko grypie. Jednakże ja mówię, realizatorem jest przychodnia zdrowia, są to specjaliści, więc przed każdym szczepieniem będzie przeprowadzany wywiad z beneficjentem pomocy, więc tutaj jak najbardziej wszystkie możliwe medyczne wskazania będą uwzględnione. Dlatego prośba, żeby się nie bać, żeby się pytać. Po to są realizatorzy, którzy realizują program, żeby udzielać Państwu wszelkich możliwych informacji, żeby tych obaw nie było. I apel do wszystkich mieszkańców, żeby nie zaniechali również szczepień, ponieważ dalej są powikłania pogrypowe i na skutek tych powikłań właśnie ludzie umierają. Niejednokrotnie jest też zaznaczane, że te szczepienia też wpływają na Lekki przebieg covidowy.
O ile program profilaktyki przeznaczony dla osób sześćdziesiąt lat i więcej dotyczący szczepień przeciw grypie realizowany był przez wszystkie przychodnie w naszym mieście, o tyle drugi skierowany do rodziców i opiekunów dziewczynek w wieku dwunastu lat realizuje jedynie przychodnia Konsylium.
Jeżeli chodzi o H P V, to też jest ostatni rok realizacji tego programu, który mieliśmy przyjemność tutaj realizować wraz z realizatorem, którym jest przychodnia Konsylium. W tym roku została wybrana do realizacji programu. Zachęcamy dziewczynki w wieku dwunastu lat, czyli jest to rocznik dwa tysiące dziewiąty, mieszkanki tutaj gminy miasto Biłgoraj, o to, aby zgłaszały się do szczepień, do pierwszej dawki. Pierwsza dawka szczepień będzie podawana do piętnastego czerwca. Oczywiście, jeżeli realizator będzie zainteresowany, realizator wyrazi chęć wydłużenia okresu szczepień, to też taką możliwość przewidujemy. Natomiast jeżeli chodzi o środki przeznaczone na program, to ta stawka jest niezmienna, dlatego no, pierwszeństwo decyduje o tym, przyjęcia decyduje o tym, czy dziecko zostanie zaszczepione, czy nie. Ale to są nie tylko szczepienia w tych dwóch programach, to jest również edukacja prozdrowotna. Każdorazowo mieszkanki czy dziewczynki są uświadamiane również o badaniach cytologicznych, że cytologię również trzeba przeprowadzać, jak i też chłopcy, że chłopcy również są narażeni na wirus brodawczaka ludzkiego. Jest to program skierowany nie tylko do dziewczynek, ale również do chłopców w tym wieku.
Wszystkie chętne osoby, które zdecydują się na zaszczepienie córek, mogą zapisać się w przychodni Konsylium. Należy jedynie pamiętać o terminie piętnastego czerwca. Dzięki środkom, które powiat biłgorajski pozyskał z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a jest to jedenaście i pół miliona złotych, zmodernizowane zostaną trzy drogi powiatowe. Szczegóły już za chwilę w naszym materiale. jedenaście i pół miliona złotych pozyskał powiat biłgorajski na modernizację trzech dróg. Są to środki pochodzące z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Złożyliśmy trzy wnioski do Funduszu Dróg Samorządowych. Wszystkie wnioski znalazły akceptację i będą dofinansowane. Ja chcę powiedzieć, że w województwie lubelskim tylko dwa powiaty są takie, które uzyskały dotacje na wszystkie wnioski, które złożyły. Są to powiat biłgorajski i powiat radzyński, więc tym bardziej się cieszymy i liczymy na to, że już niebawem te inwestycje zostaną zrealizowane, bo procedury przetargowe zostały rozpoczęte już wcześniej, jeszcze przed ogłoszeniem tych wyników. Udało się, w trzy drogi, tak jak powiedziałem, uzyskały dofinansowanie.
Te trzy drogi to między innymi droga powiatowa na terenie gminy Księżpol i Łukowa, Podsosina Łukowska, Tarnogród. Ta wykonywana będzie od podstaw. Kolejną jest Dereźnia Budziarze, to trzy kilometry drogi na terenie gminy Biłgoraj. I trzecią, ostatnią realizowaną inwestycją na terenie gminy Goraj oraz gminy Frampol, droga Bononia-Wola Radzięcka.
Partycypacja kosztów właśnie w tych trzech inwestycjach jest różna, ponieważ jeśli chodzi o Podsosinę Łukowską, Dostaliśmy aż siedemdziesiąt procent dofinansowania z Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych, więc jest to bardzo dużo. Jest to najbardziej kosztowna inwestycja i oczywiście pozostały wkład własny jest proporcjonalnie podzielony pomiędzy samorząd powiatowy a gminy, na terenie których ta inwestycja będzie przebiegała. W tym przypadku to jest gmina Księżpol i gmina Łukowa. Jeśli chodzi o inwestycje w gminie Biłgoraj, Dereźnia Budziarze, tutaj dofinansowanie udało się uzyskać na poziomie sześćdziesiąt procent, co też jest znacznym dofinansowaniem. I oczywiście pozostała część będzie realizowana, ten wkład własny w partycypacji również we współpracy z gminą Biłgoraj. Ostatnia inwestycja na poziomie dofinansowania pięćdziesiąt procent i podobnie również jesteśmy tutaj już po rozmowach z panem burmistrzem Goraja i panem burmistrzem Frampola i również te samorządy będą partycypowały odpowiednio w kosztach. Oczywiście, tak jak powiedziałem, pozyskaliśmy jedenaście i pół miliona złotych. Teraz przed nami przetargi. Przetargi jeszcze zweryfikują ostateczne koszty, jakie, jakie poniesiemy.
To inwestycje, na które bez wątpienia czekają najbardziej mieszkańcy naszego powiatu. Realizacja trzech zadań rozpocznie się tuż po pozytywnie przeprowadzonych przetargach. To jeden z symboli Biłgoraja, kojarzy go każdy mieszkaniec i rzuca się w oczy temu, kto po raz pierwszy wjeżdża do miasta od strony Zamościa. Właśnie mija dwieście lat od ustawienia na ulicy Zamojskiej figury świętego Jana Nepomucena. Historię symbolu naszego miasta przypomni nam Andrzej Czacharowski.
Równo od dwóch wieków ta figura wita wjeżdżających do Biłgoraja od strony Zamościa.
Warto, żeby Biłgorajanie zatrzymali wzrok, oprócz tych billboardów, które, które e, widzą na co dzień, żeby właśnie na tej figurze zawiesili wzrok. Patron sitarzy, jak już wspomniałem, dzięki panu Schmidtowi przez wiele lat ta figura odżywała raz na jakiś czas, bo przecież były tu powitania, pożegnania sitarski, no bo rzeczywiście tutaj wedle, wedle przekazów Kolberga przy tej figurze były pożegnania, po, powitania sitarzy, którzy wędrowali na wschód, bo najczęściej na ten wschód Europy i na południe wędrowali.
Tę tradycję przez wiele lat przypominała Fundacja Kresy dwa tysiące. Obok figury odbywały się inscenizacje pożegnania sitarzy, tak zwane żałosne. Kiedy w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku stawiano w tym miejscu figurę świętego Jana Nepomucena, miasto wyglądało inaczej. Nie było oczywiście takiej zabudowy, inny był układ dróg. Postać świętego była więc widoczna z o wiele dalszej odległości niż obecnie. Autorem rzeźby jest Augustyn Kuczyński, majster kamieniarski, mieszkający na początku osiemnastego wieku w Kątach koło Frampola. Cały pomnik, figura razem z cokołem, ma ponad pięć metrów wysokości.
Tutaj taką ty, typowe wyposażenie tego, tego przedstawienia tego, tego świętego. Mamy biret, mamy aureola z pięciu gwiazd symbolizująca cnoty, Ale też i takie łacińskie słowo milczenie, dlatego że Jan, Jan Święty Jan Nepomucen właśnie jest patronem spowiedzi. Trzyma krzyż, jego strój taki typowy w przedstawieniach z tamtego okresu.
Święty Jan Nepomucen, czyli Jan z Pomuka, urodził się w czternastym wieku w Czechach. Po otrzymaniu święceń kapłańskich popadł w konflikt z królem Władysławem czwartym i duchowny został uwięziony. Poddano go torturom i zrzucono w Pradze z mostu do Wełtawy. Według legendy ciało Nepomucena wypłynęło na taflę rzeki i zostało rozświetlone niebieskimi promieniami, a wokół głowy zapłonęło pięć gwiazd. W symbolice ta liczba odpowiada pięcioliterowemu słowu łacińskiemu, co oznacza milczący. W osiemnastym wieku Jan Nepomucen został uznany przez Kościół świętym i jest patronem Czech.
Święty Jan Nepomucen obok świętego Mikołaja, który przecież ma też poczesne miejsce w Biłgoraju, też w sensie architektonicznym, bo jego kaplica znajduje się w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Natomiast ten święty Jan Nepomucen, który jest patronem podróżników, a takimi byli przecież e, biłgorajscy sitarze. Właśnie e, tutaj e, dzięki biłgorajskim mieszczanom, dzięki ich fundacji e, stanął tutaj jego, jego, jego upamiętnienie.
Figurę Jana Nepomucena ustawiono w tym miejscu w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku. Wszystko dzięki datkom z publicznej zbiórki. Na kamieniu możemy odczytać nazwiska głównych fundatorów Sebastiana i Marianny Grabińskich. Jest też wspomniany wikary kościoła Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ksiądz Sebastian Szczorkowski.
Także ta figura powstała w stulecie jego beatyfikacji. Z osiem lat później, w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym była kanonizacja, też w Pradze, te, też w Czechach, jako że, jako że święty patron Czech. I w maju, no, święty Jan Nepomucen w Polsce ma swoje święto dwudziestego pierwszego maja, natomiast w, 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 u Czechów jest to szesnastego. Jako że szesnastego to jest w Polsce patron święty Andrzej Bobola, także w Polsce ten uroczystość związane, uroczystość związane ze świętym Janem Nepomucenem prze-, przeniesione są na tydzień później, czyli na dwudziestego pierwszego maja. Także z racji tej, że rocznicy jego, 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 jego święta, no to i ta właśnie historia związana, kiedy, którego miesiąca był wykonany i postawiony ta, ten ufundowa-, ta ufundowana, tru-, trudno powiedzieć.
To nie jedyny Nepomuk ustawiony w Biłgoraju. Jeszcze jedna figura stoi w kapliczce przy ulicy Krzeszowskiej. Z kolei na starym cmentarzu przy ulicy Lubelskiej, tak zwanym lapidarium, znajduje się płyta nagrobna fundatorów figury rodziny Grabińskich.
W ubiegłym roku odbyła się wirtualnie, jednak w tym czwartego maja muzea zostały otwarte i już wiemy, że dziś odbędzie się Noc Muzeum w naszej biłgorajskiej placówce. Wszystkie atrakcje, a jest ich niemało, rozpoczynają się już o godzinie siedemnastej trzydzieści i potrwają do godziny dwudziestej trzeciej.
Idea Nocy Muzeów jest niezwykle prosta. Muzea, instytucje państwowe, domy kultury czy galerie oferują zwiedzającym darmowy wstęp do późnych godzin nocnych. I tak będzie również w naszym mieście. Już od siedemnastej trzydzieści rozpoczyna się Biłgorajska Noc Muzeów.
Przygotowaliśmy w związku z tym ciekawą ofertę. Ofertę taką, która ma nie tylko zainteresować, ale spowodować, że każdy, kto przybędzie na naszą noc, a mam nadzieję, że takich ludzi będzie sporo, poczuje tę magiczną, mam nadzieję, sytuację, atmosferę i wyniesie stąd ciekawe, niezapomniane wrażenia, przynajmniej przez rok do następnej nocy muzeum. A nasza oferta jest bogata,
Biłgorajska Noc Muzeów rozpoczyna się o siedemnastej trzydzieści wernisażem wystawy Anny Małgorzaty Świcy pod tytułem Pragnienie Piękna. Autorka prac to znana nauczycielka, plastyk, kulturoznawca. Swoje prace wielokrotnie prezentowała podczas wystaw indywidualnych i zbiorowych. Wystawa ta ma zapoczątkować nowy cykl, podczas którego prezentowane będą prace naszych rodzimych twórców.
ponieważ chcemy i będziemy to robić stale, kreować, popularyzować, promować artystów miejscowych, biłgorajskich czy z, z terenu powiatu biłgorajskiego. Pani Ania Świca, zresztą dopowiem, że jest członkiem Rady Muzeum, jest nauczycielem Młodzieżowego Domu Kultury, jest społecznikiem, a więc postać znana, ciekawa i będzie spotkanie z panią Anią, ale też będzie z tego tytułu, że nowa wystawa i świetna okazja, bo Noc Muzeum, to wernisaż o godzinie siedemnastej trzydzieści, na który zapraszam. Wernisaż transmitowany online.
Kto jeszcze nie zna, nie widział i nie słyszał Suki Biłgorajskiej, ma niepowtarzalną okazję, podczas sobotniej nocy zaprezentuje ją Sławomir Niemiec. Jest też niespodzianka dla miłośników broni białej i spotkanie z Januszem Jarosławskim.
Pan Janusz przybędzie z szablą, popularnie nazywaną Ludwikówką. Jest to szabla wzór z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, szabla kawaleryjska. I każdy będzie mógł sobie dotknąć, będzie mógł wiele pytań zadać panu Januszowi, chętnie odpowie, no i oczywiście zrobi sobie zdjęcie i tak dalej, i tak dalej. Chcę podkreślić, że z taką inicjatywą wyszedł sam pan Janusz Jarosławski.
Dodatkowo prezentowane będą również ekspozycje. Są to między innymi wystawa nad Tanwią i Ładą, Ziemia Biłgorajska na starych mapach czy historia jednego eksponatu. Oczywiście podczas wydarzenia będzie można skorzystać z fachowej wiedzy pracowników muzeum, a na wszystkich czekać będzie również poczęstunek. Szkoły od poniedziałku znów otwierają się dla uczniów, na razie w formie hybrydowej. Zespół Szkół Drzewnych i Ochrony Środowiska w Zwierzyńcu, szkoła z tradycjami i unikatową siedzibą, przywita uczniów w wyremontowanych budynkach. Teraz już szczegóły.
To budynki Biura Zarządu Dóbr Ordynacji Zamojskiej, klasyczna oficyna wybudowana na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Gmach zwano też Pałacem Administracji. Po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został siedzibą szkoły, dziś Zespołu Szkół Drzewnych i Ochrony Środowiska, której od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku patronuje kanclerz i hetman Jan Zamoyski. Ta zabytkowa siedziba szkoły w ostatnich miesiącach przeszła gruntowny remont.
Czas pandemii został wykorzystany. Mieliśmy młodzieży mniej, ponieważ tylko dzieci, które są z Ukrainy, mieszkały w internacie. Zostało nam trochę środków, trochę środków pozyskaliśmy od organu prowadzącego i postanowiliśmy wykorzystać ten, te fundusze na remonty. Została wykonana jedna elewacja tego budynku, który jest w tle, włącznie z dachem. Na budynku głównym został wymieniony dach. W budynku głównym również zostały wyremontowane podłogi, wyremontowane łazienki. I w internacie zrobiliśmy kapitalny remont w środku, ponieważ została wymieniona podłoga, została przygotowana kuchnia pod potrzeby naszych <clears throat> wychowanków, świetlica, także dosyć dużo prac udało się wykonać, dlatego że było mniej dzieci i można było wykorzystać środki, które pozyskaliśmy od organu prowadzącego.
W najbliższym czasie wyremontowany zostanie także dach internatu. Planowane są kolejne prace w budynku głównym szkoły, chociażby pomieszczenia, w którym znajduje się zabytkowa mapa ordynacji zamojskiej namalowana na ścianie. W planach jest jej konserwacja. Dyrektor Waldemar Gardiasz mówi, chcielibyśmy także wykonać elewację trzech innych budynków.
Trudnością są finanse, które są zawsze trudnością, natomiast nie ukrywam, że również trudnością jest to, że cała strefa jest pod nadzorem konserwatora zabytków. Wszystkie prace muszą być uzgadniane, ekipy muszą być odpowiednio, z odpowiednim doświadczeniem i to utrudnia przeprowadzenie takich prac remontowych. Ale mamy nadzieję, że uda nam się w ciągu tych dwóch, trzech lat doprowadzić ten obiekt do takiego stanu e, bardzo dobrej używalności.
Zabytkowa siedziba szkoły, jej położenie w malowniczym Zwierzyńcu może przyciągnąć nowych uczniów. Na to liczy dyrektor szkoły Waldemar Gardiasz. Ma nadzieję, tak jak każdy inny dyrektor szkoły, na powrót do normalności.
Mamy nadzieję, że wracając od poniedziałku do nauczania na początku hybrydowego i od następnego roku będziemy mogli nadrobić materiał, będziemy mogli tak naprawdę w niektórych wypadkach poznać uczniów, ponieważ pierwsza klasa miała tylko półtora miesiąca nauki. Trochę z obawami patrzymy na młodzież, która przyjdzie z podstawówek, ponieważ oni znowu są po półtorarocznym nauczaniu zdalnym i będzie to na pewno trudny okres dla nas i dla nich, ale mamy nadzieję, że damy radę.
Za nami trudny rok, rok koniecznej izolacji. Od poniedziałku szkoły rozpoczynają nauczanie w formie hybrydowej, potem już tylko w murach szkoły, oby już bez przerw i konieczności powrotu na zdalne lekcje przed komputerem.
Jest już nowa Tanew, kolejny numer czasopisma wydawanego przez Biłgorajskie Centrum Kultury. Można go dostać między innymi w holu B C K, które powoli otwiera się na gości. To wydanie gazety jest wyjątkowe. O tym dlaczego Gabriela Figura, redaktor naczelny.
Stoimy przed Biłgorajskim Centrum Kultury. Ja mam taką wielką nadzieję, że już niebawem się otworzymy i będziemy mogli spotykać się na korytarzach Biłgorajskiego Centrum Kultury i rozmawiać o Tanwi, która ukazała się w tym tygodniu i to jest Tanew, którą bardzo Państwu chcemy polecić. Jest ona inna nie tylko ze względu na szatę graficzną, jest też inna dlatego, że nie otwiera jej artykuł po raz pierwszy od kilkunastu lat, nie otwiera jej artykuł z cyklu Mój Biłgoraj Henryka Wujca, otwiera tę gazetę, to wydanie ojciec Tomasz Dostatni wspomnieniami o Henryku Wujcu. Też bardzo cieszymy się, że mogliśmy na okładce opublikować street art, zdjęcie muralu wykonanego przez Dariusza Paczkowskiego, jaki widnieje w przestrzeni miejskiej w Warszawie. Wydaje nam się, że świetnie oddaje osobowość i, i postać Henryka Wujca. Chcemy go też wspominać i przy tej okazji, przy tym, że mówimy o Tanwi, to chcę podzielić się taką dobrą informacją, że już niebawem będzie premiera książki, gdzie znajdą się, w której znajdą się wszystkie artykuły opublikowane w Tanwi autorstwa Henryka Wujca. To zasługa wielu osób, między innymi Teresy Ogrodzińskiej, że taka książka jest drukowana, będzie miała też swoją premierę w Biłgoraju. Na pewno Państwa o tym będziemy informować i na to spotkanie będziemy zapraszać.
A już teraz oddajemy w Państwa ręce nową Tanew. Można ją po prostu wziąć, wchodząc do głównego holu Biłgorajskiego Centrum Kultury. Przypominamy, Tanew jest bezpłatna. Tym, którym nie uda się zdobyć egzemplarza, polecamy naszą stronę. Tam dostępne to najnowsze wydanie w formie elektronicznej, jak też i pozostałe archiwalne.
Proszę czytać Tanew. Wydajemy ją dla Państwa już od trzydziestu dwóch lat i w tym numerze też ci autorzy, których Państwo już doskonale znają i znają ich pióro i tematy, które ich najbardziej pasjonują, ale też dołączyło do nas kilka nowych, kilku nowych autorów. Bardzo polecamy wszystkie artykuły. Mamy też taką wielką nadzieję, że Państwo zechcą po lekturze podzielić się z nami opinią, co w tej gazecie jeszcze byście widzieli, co, co jest tutaj najcenniejszego dla Was. Ta gazeta jest wydawana przez Biłgorajskie Centrum Kultury dla Państwa. Jest tutaj dostępna przy głównym wejściu do Centrum Kultury. Zapraszamy.
A na zakończenie informacji mamy jeszcze jedną dobrą wiadomość. Wraca kino Biłgorajskiego Centrum Kultury. Pierwsze seanse filmowe zaplanowane są już na piątek dwudziestego pierwszego maja. Zapraszamy i tych najmłodszych, i tych trochę starszych. Maj to miesiąc, w którym rząd zaplanował tak zwane luzowanie obostrzeń. Wracają nie tylko uczniowie do szkół. Jako pierwsza została odmrożona branża beauty, następnie otwarte muzea i galerie. Teraz czas na kino.
Kino Biłgorajskiego Centrum Kultury rusza zgodnie z decyzją rządu nie dwudziestego dziewiątego maja, ale już dwudziestego pierwszego maja. To jest piątek, także serdecznie wszystkich zapraszamy. Na pierwszy tydzień przygotowaliśmy dwa tytuły, jeden dla młodszych, drugi dla starszych. Na końcówkę maja i czerwiec mamy też już gotowy repertuar, także wszystkich chętnych zapraszamy na naszą stronę, tam są podane wszystkie szczegóły.
I tak najmłodszych zapraszamy na film Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai. Tym razem młodzi detektywi będą rozwiązywać zagadkę rabusia z pociągu. A tych trochę starszych na komedię Ściema po polsku.
Bilety można rezerwować na naszej stronie internetowej bilet b c k l b l kropka p l. Natomiast kupić bilety będzie można dopiero od dwudziestego pierwszego maja, odkąd będzie otwarte kino.
Wszystkie informacje można również znaleźć na naszej stronie w w w kropka b c k kropka l b l kropka p l. Spokojnego i słonecznego weekendu życzę, pomimo zimnych ogrodników, a po informacjach zapraszam na przygotowany przez Telewizję Młodych program Na Fali. I jeszcze jedna informacja, w poniedziałek od godziny szesnastej transmitować będziemy dwudziestą siódmą sesję Rady Miasta. Do zobaczenia.